Dzisiaj w Gotuj z Dionisem fasolakia, czyli bardzo szybkie, bardzo pyszne, bardzo tanie danie. Taka potrawka z fasolki zielonej, ziemniaków, cebuli, pomidorów. Należy do tej samej grupy co briam, czyli ladera, a więc w garnku jest sporo oliwy, ale nie tak dużo jak myślicie, nie tak dużo jak przy briamie. Briam bardzo Wam smakował, dziękuję za wszystkie zdjęcia tych briamów, które sami wykonaliście. Mam nadzieję, że fasolakia również Wam posmakuje, więc zaczynamy. Kroimy cebulę, którą przez chwilę przysmażymy na oliwie. Więc najpierw cebula, grubo pokrojona, nie musi być jakoś super dokładnie. Mam tutaj dwie cebule i trzy małe szalotki, dlatego że mam całkiem sporo tej fasolki. Myślę, że z tej ilości składników to będzie danie na jakieś, na pewno przynajmniej dwa porządne obiady. Więc najpierw cebula, którą trochę przysmażymy, ale nie za długo, ona powinna się tylko lekko zeszklić. I zaraz powędruje do niej ta fasolka, która też musi na tej rozgrzanej oliwie chwilę się posmażyć. W międzyczasie pokroję czosnek. A to, czego słuchamy dzisiaj, to jest pieśń, utwór w wykonaniu Marii Faraburi do muzyki Mikisa Theodorakisa, a tekst to jest słynny wiersz greckiego noblisty, poety Jorgosa Seferisa, Arnisi lub Sto Perigiali. Myślę, że to jest bardzo adekwatny wiersz do czasów, w których żyjemy. Mówię o obecnych trudnych dniach pandemii. To jest wiersz, który mówi o tym, że czasami przychodzi w życiu konieczność zmiany. Jorgos Seferis, Arnisi lub drugi tytuł Sto Perigiali. Jest teoria, która mówi, że ten wiersz powstał wtedy, kiedy Seferis był przez chwilę ambasadorem Grecji na Cyprze. Cypr był jego ukochaną wyspą. I był absolutnie zachwycony pięknem Cypru. Ja na Cyprze byłem raz przez kilka dni, dwa razy przez kilka dni. Potwierdzam, naprawdę bardzo warto tam pojechać. Kiedy już będzie można pojechać, to pojedźcie. Dobra, dodaję ziemniaki.
I fasolkę. Fasolakia jest bardzo dobrym daniem, także <laughs> dlatego, że to jest danie jednogarnkowe i robi się bardzo szybko. Będziemy potrzebować w sumie jakieś maksymalnie 40 minut, ale myślę, że nawet trochę mniej. Teraz przez chwilę wszystkie te składniki, czyli cebula, ziemniaki i fasola się będą smażyły. Możemy teraz już dodać przyprawy, czyli sól, pieprz i cynamon, który jest bardzo ważnym dodatkiem. Myślę, że w polskiej kuchni nie do końca docenionym, raczej dodajemy go do deserów, natomiast w Grecji często stosowany jest do takich dań warzywnych, ale także do dań mięsnych. Na przykład cynamon jest obowiązkowym składnikiem musaki. Dobra, na sekundę to przełożę, żeby pieprz, obficie, sól i cynamon. Nie za dużo. I wracamy na tarkę. Kolejnym składnikiem, jaki dodamy, będą pomidory. Mogą być to świeże pomidory starte na tarce. Takie są oczywiście najlepsze, jeśli jest lato i akurat mamy na przykład greckie pomidory. A jak nie, to pomidory z puszki zupełnie wystarczą. I będziemy potrzebowali też trochę wody. I to tyle, to cała filozofia. Jak dodamy pomidory i wodę, pokrywka 20-30 minut i trochę się pogotuje i będzie gotowe. Jak spróbujecie tego dania, to bardzo proszę, dajcie znać, jak wam wyszło. Możecie zostawić komentarze na dole pod filmikiem, albo na Facebooku, albo na Instagramie. Bardzo jestem ciekaw, czy wam fasolakia posmakuje. I już za sekundę może pokażę najpierw, jak to się w tej chwili prezentuje. Już teraz bardzo ładnie pachnie. Ten cynamon, który uwolnił cały swój aromat. I słodka szalotka. No naprawdę wygląda świetnie. Dobra. Pomidory. Jeden słoik, myślę, wystarczy, chociaż zaraz się upewnię.
Absolutnie. Dobra. Troszeczkę wody, sporo wody, taka, żeby przykryła ziemniaki. Danie będzie gotowe wtedy, kiedy fasolka zmięknie, ale przede wszystkim kiedy ziemniaki będą już miękkie, bo to one potrzebują najwięcej czasu. Znów pokażę. Nie wiem, czy widać dobrze, czy nie widać, pewnie będzie ciężko to pokazać. No dobra, jak nie widać, to musicie zaczekać, zobaczycie efekt końcowy. Dobra, wszystko tu jest zakryte. Za 20-30 minut fasolakia będzie gotowe do zaserwowania na obiad.
Το μεσημέρι,
Fasolakia już gotowa, gotowe. Wydaje mi się, że w greckim to jest liczba mnoga jednak. Tak wyglądają. Zajęło ich ugotowanie trochę dłużej niż myślałem. Nie 20-30 minut, a no dobrze ponad 40, dlatego że ktoś co chwilę zmniejszał mi gaz. W każdym razie ziemniaki już są miękkie, fasolki miękkie i danie jest gotowe. No, wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Jeśli będziecie mieli do wyboru kilka rodzajów ziemniaków, kupcie oczywiście te, które najlepiej się gotują, a nie te do pieczenia. Niby to oczywiste, ale ja czasami się w sklepie mylę. Dobra. Tak to wygląda. Na górę trochę pokruszonej fety. Do smaku jeszcze trzeba sobie dosolić i dopieprzyć oraz trochę suszonego oregano dodać. Ja sobie przywiozłem taką mieszankę z Aten. Byłem tam niecałe 2 tygodnie temu, jeszcze przed całą zawieruchą z koronawirusem, albo w trakcie, musiałem skrócić swój pobyt. W każdym razie udało mi się trochę oregano suszonego fajnego kupić. No i tak. Tak wygląda fasolakia ladera. Smacznego, gotuj z Dionisem. Proszę, zostawiajcie komentarze. Smacznego i na zdrowie.